Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kończymy dzisiaj dziewięciodniową nowennę. Sięgamy kolejny raz do księgi proroka Daniela, a tam między innymi prorok napisał: Teraz muszę znowu walczyć z księciem Persów, a gdy skończę, wówczas nadejdzie książę Jawanu. Nikt zaś nie może skutecznie mi pomóc przeciw nim, z wyjątkiem waszego księcia Michała, który stoi począwszy od pierwszego roku jako wzmocnienie dla mnie i obrona. Piękne słowa. Wyjątkowość świętego Michała. Nikt nie może mi pomóc skutecznie. I mamy do czynienia z dwoma wrogami. Najpierw książę Persów, który wraca, a potem nadchodzi książę Jawanu, kolejne określenie upadłego ducha. I z jednym i z drugim poradzi sobie święty Archanioł Michał. I to wyrażamy chociażby w modlitwie Leona trzynastego. Mówimy: przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. A ty, książę wojska niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Ty, ty jeden, szatana i inne duchy złe. Po drugiej stronie może być książę Persów, książę Jawanu, może być szatan i cała grupa aniołów, święty Michał, dzięki swej anielskiej mocy i mocy Pana Boga, którą wyprasza i w której uczestniczy, może zwyciężać wszelkiego złego i każde zło. Oto jego wyjątkowa moc. Czy nie można się zachwycić tymi słowami? Trzeba. I prorok pisze, że on był dany jako wzmocnienie dla mnie i obrona. Wzmocnienie. Człowiek potrzebuje mocy, często jej szukamy.
I obrona. W niektórych dyscyplinach wszystko zaczyna się od dobrej obrony. I w koszykówce, i w piłce nożnej. Bez dobrej obrony nie ma dobrego wyniku. Święty Michał jest wyjątkowym obrońcą. I wreszcie dwunasty rozdział Księgi proroka Daniela zaczyna się takimi słowami. W owych czasach wystąpi Michał, wielki książę, który jest opiekunem dzieci Twojego narodu. W owych czasach. Jakie to będą czasy, nie wiemy, może już nadeszły, ale święty Michał wystąpi, jakby wystąpi z szeregu, bo Pan Bóg tak będzie chciał. Wystąpi, pojawi się na scenie i nazwany jest wielkim księciem, nie tylko księciem, ale wielkim, czyli takim, który może działać na wielką skalę, dysponować wielką mocą i który jest opiekunem dzieci Twojego narodu. Mieć opiekuna, opiekun dzieci, bo każdy z nas jest dzieckiem Pana Boga. Trzeba mieć dziecięce serce, by uwierzyć w aniołów. Trzeba odczuwać tą godność dziecięctwa Bożego, by wiedzieć, że mamy Pana Boga jako Ojca. Aniołowie są posłannikami od kochającego Ojca. I święty Michał Archanioł, mimo że jest tak potężny, uzbrojony, jest tak wrażliwy, czuły i kochający, bo jest opiekunem. Za chwilę ostatni raz wyśpiewamy słowa litanii. Uczyńcie to tak jak zawsze, całym sercem, z głęboką wiarą. A jutro oczekujcie wielu łask i wyjątkowego spotkania z tym, który jest zawsze blisko, świętym Archaniołem Michałem. Zachęcam także, by pójść do kościoła, uczestniczyć we mszy świętej, przyjąć komunię świętą i świętemu Michałowi zawierzyć siebie, swoje życie, swoją śmierć, swoją wieczność, swoją rodzinę i wszystko, co stanowimy. Dziękujemy za odprawienie nowenny. Śpiewajmy po raz ostatni.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale, Archaniele, módl się za nami. Święty Michale, Książę przesławny, módl się za nami. Święty Michale, dzielny w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Michale, postrachu złych duchów, módl się za nami.
Święty Michale, wodzu wojska niebieskiego, módl się za nami. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, radości aniołów, módl się za nami. Święty Michale, zaszczycie nieba, módl się za nami. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, módl się za nami. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych, módl się za nami. Święty Michale, posłanniku Boga, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie, módl się za nami. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, módl się za nami. Święty Michale, warownio ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, módl się za nami. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, módl się za nami.
Święty Michale, chorąży zbawienia, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości, módl się za nami. Święty Michale, zwierzchniku w niebie, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Aniele stróżu mój.
Któż jak Bóg? Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o łapce w górę, o lajkach, polecaniu nas innym. To nam pomaga, ale to także dzieło głoszenia dobrej nowiny i przybliżania postaci świętego Michała Archanioła. Zostańcie z nami. Któż jak Bóg?
Boży stróżu mój, Aniele stróżu mój.